Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak szybko zdobywać pucharki w Brawl Stars. Jeśli jesteś nowy w grze lub dopiero zaczynasz, ten poradnik jest właśnie dla Ciebie. Zostaw suba i lajka, bez przedłużania zaczynajmy. Na początku musisz zrozumieć, czym właściwie są te pucharki. Pucharki zdobywamy za wygrane mecze w różnych trybach gry. Każdy zadymiarz ma swoją własną ilość pucharków, a na początku możesz zdobywać je stosunkowo łatwo, grając w takich trybach jak Gem Grab, Bounty czy Showdown. Pamiętaj, że za przegrane mecze możesz stracić pucharki, więc warto unikać gry Showdown bądź trzy na trzy, jeśli nie masz dobrego teamu. Wybór zadymiarza jest kluczowy, zwłaszcza na początku. Jeśli dopiero zaczynasz, polecam zadymiarzy, którzy są stosunkowo łatwi do ogarnięcia i nie wymagają dużych umiejętności. Shelly to świetny wybór na początek. Ma silny atak, sporo życia i łatwy super. Ponadto można ją łatwo grać, gdyż można się nią kampić w krzakach i wyskakiwać na bezbronnych zadymiarzy. Innymi dobrymi opcjami będą Colt, który ma dobry zasięg, oraz Rico, który jest doskonały do zadawania obrażeń na dystans. Jeśli chcesz grać agresywnie, Bull może być również dobrym wyborem, ponieważ ma dużą wytrzymałość i łatwo zbiera pucharki w walkach bezpośrednich. Teraz porozmawiajmy o trybach, które łatwo wybierać, jeśli chcesz szybko zdobywać pucharki. Moim numerem jeden jest Gem Grab. To tryb, który daje Ci dużo możliwości zdobywania bez zbędnych komplikacji. Pamiętaj, żeby współpracować z drużyną, zbierać kamienie i nie biegać solo w każdej chwili, bo to może prowadzić do przegranej. Kolejnym trybem, który warto rozważyć, jest Bounty. W tym trybie zdobywasz punkty za eliminowanie przeciwników, ale musisz być precyzyjny i grać agresywnie. Jeśli dopiero zaczynasz, może to być trochę trudne, ale jeśli opanujesz go, możesz zdobywać sporo pucharków. Tryb Heist jest raczej dla bardziej doświadczonych graczy, więc na początek odradzam grę w tym trybie, bo może być zbyt trudny. Gdy zaczynasz mecz, ważne jest, żeby nie pędzić na oślep. Zamiast tego postaraj się kontrolować mapę i zbierać pucharki powoli. Jeśli masz brawlera z dużym zasięgiem, postaraj się trzymać dystans, a jeśli grasz brawlerem takim jak Bull, bądź bardziej agresywny i staraj się eliminować przeciwników. Pamiętaj też, żeby nie angażować się w walki, które nie mają sensu. Jeśli jesteś w sytuacji jeden na dwa, lepiej jest się wycofać, niż ryzykować utratę pucharków. Współpraca z drużyną to klucz do sukcesu. Teraz pokażę Wam kilka błędów, które często popełniają początkowi gracze w Brawl Stars. Pierwszy to zbyt agresywne podejście. Większość graczy na początek stara się po prostu zabić wszystkich na swojej drodze, ale często kończy się to przegraną. Graj ostrożnie i nie rzucaj się na każdego przeciwnika. Drugi błąd to brak współpracy z drużyną. Pamiętaj, że Brawl Stars to gra zespołowa. Jeśli nie będziesz pomagać drużynie, to ciężko będzie ci wygrać mecz. I ostatni błąd, zbyt defensywne granie. Dużo widzę początkowych graczy, jak kampi się w krzakach, boi się gry i długo im zajmuje przetrwanie do tego chociaż top cztery, gdyż mecz zazwyczaj dużo osób się kampi, mało osób się wybija, zburza się zmniejsza, więc warto grać defensywnie, ale z ciutką agresywności. To pomoże Wam obijać, zdobywać ulty i takie inne.
I to wszystko na dzisiaj. Pamiętaj, że klucz do szybkiego wbijania pucharków to odpowiedni wybór brawlera. Dobra współpraca z drużyną oraz cierpliwość. Nie śpiesz się, nie graj solo i wszystko pójdzie w górę. Jeśli film Ci się spodobał, nie zapomnij o subskrypcji i łapce w górę. Daj też znać w komentarzu, jak szybko udało Ci się wbić swoje pierwsze pucharki. Do zobaczenia w następnym filmie.